Cześć, witajcie na Wernixie.
Cześć!
Cześć!
Znajdujemy się przed budynkiem Salonu Akademii, w którym trwa wystawa Przerwa wakacyjna studentów Warszawskiej Akademii Sztuk Pięknych.
Przerwa wakacyjna jest to spojrzenie z zewnątrz na ogólnoroczną pracę studentów wszystkich wydziałów Akademii Sztuk Pięknych w Warszawie. Doboru prac podjęło się dwoje niezależnych kuratorów, niezwiązanych z uczelnią.
Idea o tyle zacna, bo zbieżna z tym, co chcemy osiągnąć na kanale, czyli oddać głos młodym, zdolnym artystom.
Praca, którą prezentuję na ekspozycji, nosi tytuł Portret czarnoskórego albinosa i ona odnosi się do wielopoziomowości zjawiska odmienności, tego, że to jest problem bardzo wielo, tam wielolicowy i również tego, że los czy mm, sytuacja innego czy obcego w, w danym miejscu uzależniona jest od jakiejś takiej, od jakiejś takiej fantazji czy wstępnego założenia ludzi reprezentujących tak zwaną normalność.
Mhm.
Teraz w zależności od właśnie społecznego kontekstu yy, yy, figura odmieńca może przyjmować różne formy. Może być właśnie z jednej strony yy, kozłem ofiarnym, ale też może być yy, jakiegoś tam rodzaju fetyszem czy złotym cielcem. Może stać się jakąś krwawą ofiarą w afrykańskiej wiosce, bo mówimy tutaj o tym zjawisku albinizmu, który jest dość konkretnym przypadkiem i tam ten właściwie systematyczny mord jest podyktowany jakimiś takimi e, normami moralności plemiennej, ale też wspierane jest to myślenie e, takim właśnie magicznym pojmowaniem świata, ale też z drugiej strony może stać się e, gwiazdą nowojorskiego świata mody. Więc moja praca składa się z dwóch projekcji. Jedna jest małą projekcją wyświetlaną na telefonie. Ona składa się właściwie z takich stopklatek czy z fotografii z, wziętych z życia publicznego Seana Rossa. I ta projekcja, ona jakby y, zawiera w sobie to, te dwa aspekty y, Odmienności, odmienności jako celebrytyzacji właśnie tego zjawiska, czyli właśnie tego, tej postaci Shona Rossa, która jest tutaj wyniesiona na piedestał, ale właściwie pojawia się natychmiast jakby w domyśle, czy w tym braku ostentacyjnym, wszystkie, pojawiają się wszystkie te skojarzenia, które przychodzą do głowy w momencie, kiedy mówimy odmienność. Druga projekcja to jest taka, taki metaforyczny właściwie film, w którym y, głowa takiego albinosa, która powstała w, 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 jakby w procesie y, dochodzenia do pewnych tam ostatecznych form, <clears throat> ona zostaje zmonumentalizowana, umieszczona w takim, y, w takim miejscu, które jest właściwie y, jakby pozbawione jakiegokolwiek kontekstu. To jest po prostu jakiś taki zupełnie jałowy pejzaż. No i ta głowa właściwie tam ona jest takim symbolem triumfu odmienności, czegoś takiego, co właściwie jest absolut, absolutnie fundamentalne i właściwie ostentacyjnie i niezmiennie właściwie trwa wobec jakby tej wędrówki światła, czyli jakiegoś tam mijającego czasu i tak dalej, i tak dalej.
W tej pracy wykorzystałam wizerunek bloków z wielkiej płyty, głównie dlatego, że jest to taki element bardzo charakterystyczny i znany nam. I jednocześnie jest pewnym symbolem poprzedniego ustroju.
Mhm.
I wykorzystując go, chciałam dać jakiś obraz naszych obecnych czasów. Użyłam, użyłam opakowań po produktach, chcąc zbudować taki uporządkowany bałagan, przeobrazić te sterty brzydkich opakowań i właśnie w wizerunek tych bloków. Nie zależało mi na komentowaniu tej rzeczywistości, jedynie po prostu chciałam dać jakiś obraz tego, co, co, co się dzieje, co po prostu w jakich czasach żyjemy. I, mm, tak jakby nie, nie, nie chciałam dać oceny temu, tylko coś zasygnalizować.
Mhm.
Chodziło mi o zasadę kontrastu pomiędzy tymi, tymi szarymi blokami a, a ten, tym, co, jak, jak wygląda dzisiejsza przestrzeń publiczna, jak wygląda nasz sposób życia.
Mhm. Mhm.
Ja uważam, że dobrym wyjściem jest wychodzenie ze sztuką w przestrzeń publiczną. To, to jest, to jest bardzo, bardzo ciekawe, kiedy, kiedy, od, kiedy odbiorca nieprzygotowany na to coś, coś dostaje od nas. I uważam, że od tego, od tego można by było zacząć, żeby nie zamykać się w galeriach, tylko wychodzić gdzieś właśnie do przestrzeni publicznej.
Mhm.
Każda sytuacja, w której, która daje możliwość studentom skonfrontowania z tego, co, co robią na Akademii, z jakimkolwiek kuratorem z zewnątrz, czy z jakimikolwiek odbiorcami z zewnątrz, jest jak najbardziej słuszna.
Właśnie otrzymałam numerek mojej pracy. To jest, numer, to jest liczba dwadzieścia trzy. Z tego co pamiętam, jest liczbą pierwszą. Ta praca ma różne znaczenia w zależności od sytuacji. Dzisiaj możemy stanąć w wyścigu fizjologicznym. I to było tak, że właściwie nie spotkałam ten właściwie obraz albo obiekt i pomyślałam, że go zrealizuję. Co do interpretacji, to i tak chyba każdy będzie miał własną interpretację. Jeżeli chodzi o jakąś, nie wiem, drogę, w jakiej to powstało, to w sumie historia jest dosyć osobista. Nie wiem, czasem mówię, że ta praca kojarzy mi się z jakimiś relacjami między ludźmi, które powinny być bliskie, ale, ale coś w nich nie wychodzi. Nie? Pamiętam, że moja mama, żeby chciała, <laughs> żeby, żeby udowodnić mi, jak bardzo mnie kocha, kupowała potwornie dużo jedzenia, które pleśniało potem i cały dom był zawalony odrażającymi ogórkami, które ukisiły się same w szufladzie lodówki, potem pleśniały. I Z drugiej strony miłość kojarzy mi się dosyć fizjologicznie, więc jakoś te skojarzenia same zaczęły ze sobą tak rozmawiać. No i to, co pokazałam ze słuchawką albo z innymi elementami, bowiem można słuchać tej instalacji, mogłoby potencjalnie zachęcać odbiorcę do rozmawiania ze swoim ciałem, którego symbole i wyroki i sygnały są właściwie niezbadane i często nie wiadomo, o co chodzi, co pochodzi z naszych przekonań, a co faktycznie z ciała. I to jest takie błędne koło i dlatego to jest takie, nie wiem, splątane ze sobą i rozmawiające na górze. Moja myśl z tym związana jest taka, że każdy zespół i mm, każdy zespół pozbawiony element, elementu komunikacji ulega po prostu zniszczeniu i rozpadowi. Jeżeli nie można się dogadać, to nic z tego nie wyjdzie. W każdej, w każdej kwestii, w każdym kontekście. Jakoś bardzo cenię tworzenie obiektów i nie wiem, w sumie to jest jedna z rzeczy, która najbardziej mnie pociąga w sztuce, żeby jakoś realizować nowe tkanki i formy. Wracam z pleneru. Oni się mnie spytali, czy to jest hobby, czy praca. <laughs> Mówię, no trudno mi powiedzieć, maluję obrazy. On, co malujesz? Co pani maluje? Obrazy? Jak to? Ale tak, tak jak ścianę? Płótno? O co chodzi? Tak, nie, w ogóle nie byłam w stanie tego wytłumaczyć. Przeżyłam szok kulturowy, bo to na wsi, ale ludzie byli z miasta. Nie wiem, <laughs> wiem, żeby zaprosić jakichś sławnych performerów, którzy by wyszli po prostu na ulicę i zapraszali. Nie powiem kogo, ale ostatecznie mogę się poświęcić, założyć to wszystko na siebie, założyć na głowę tę wielką macicę i po prostu odbyć drogę fizjologiczną po nowym świecie. Chętnie to zrobię właściwie. Nie wydaje mi się, że jakoś trzeba przykuć uwagę ludzi czymś, nie wiem, co ich w jaki, jakikolwiek sposób zaskoczy i nie wiem, będzie po prostu oddziaływało na nich, ale... Halo? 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 Halo?